Gnaj robaczku wydawnictwa Rebel. W zestawie mamy planszę, którą musimy złożyć z dwóch elementów. Tutaj mamy start, gdzie widać ogonki dżdżownic. Tam na końcu, zobaczcie, jest kompostownik. Tam nasze dżdżownice będą zmierzały. Na początku musimy zamocować drugą część planszy za pomocą czterech drewnianych elementów. No dobrze, mamy w zestawie cztery dżdżownice w czterech kolorach. Każdy gracz wybiera, którą dżdżownicą pójdzie i wsuwa ją do środka pod ziemię. Mamy tutaj już podzielone według wielkości elementy, kolorowe elementy, które będziemy losować za pomocą kostki. Mamy tutaj również elementy dla wariantu trochę trudniejszego, dla dzieci sześć plus, o tym Wam za chwilę powiem. Jak grać w grę? Pierwszy gracz, niebieski, bierze kość, wyrzucił zielony element, bierze zielony element i wsadza go za swoją dżdżownicą. Teraz gracz czerwony wyrzucił pomarańczowy, więc bierze pomarańczowy, dużo krótszy niż gracza niebieskiego i wsuwa do swojej dżdżownicy. Szara dżdżownica ma zielony element. No i ostatnia wylosowała pomarańczowy. Grę wygrywa ten gracz, którego gąsienica jako pierwsza wynurzy się z podziemi tam przy kompostowniku. Zaczynamy drugą turę i możemy zacząć już obstawiać, która gąsienica wynurzy się przy truskawkach jako pierwsza. Gracz niebieski obstawi może czerwoną. Obserwujemy w międzyczasie, jakie elementy nasi współgracze wsuwają, żeby właśnie obstawić tę najbardziej prawdopodobną, ale nie możemy położyć naszego elementu tam, gdzie leży już element innego gracza. Zróbmy może coś takiego i gracz niebieski rzuca kością, wyrzucił żółty element. No i jego głowa wynurzyła się, jak widzicie, z podziemi przy truskawkach. Gracz, który obstawił niebieskiego, czyli gracz czerwony, bierze element z truskawką i może go dołączyć do swojej gąsienicy, reszta odpada. Tak samo za chwilę możemy zacząć obstawiać stokrotki. Właściwie to już możemy zacząć obstawiać stokrotki. Jest teraz kolej gracza czerwonego, czyli on może to zrobić jako pierwszy i może obstawi znowu niebieskiego, a gracz czerwony ma pomarańczowy element, więc musi go wziąć i wsunąć. Teraz gracz srebrny obstawia stokrotkę i powiedzmy, że myśli, że czerwona gąsienica Jako pierwsza się wynurzy, ale ten gracz, zobaczcie, jak się wysunął na prowadzenie. I teraz jest kolej pomarańczowej gąsienicy, więc ona obstawia, że przy stokrotce wyjdzie pierwszy szara gąsienica. No i rzuca kością, ma żółty element. Niebieskiemu nie pozostało nic innego, jak obstawić gąsienicę w kratkę. Zawsze warto obstawiać, bo nic z tego nie mamy, jeśli przegramy, a może a nuż nam się uda wygrać. To był teraz pomarańczowy, teraz idzie czerwona gąsienica i sięgamy po pomarańczowy element. Przesuniemy sobie może trochę w ten sposób, żebyście tutaj mieli dobry widok na nasz kompostownik na końcu. Szara gąsienica, o niestety ma najkrótszy niebieski element, ale powoli, powoli pnie się w górę. I ostatnia gąsienica ma zielony element. No i znowu niebieski ma pomarańczowy, czerwonemu się trafił fioletowy. O, najdłuższy czerwony teraz bierze gracz pomarańczowy. No i teraz wielka chwila, która pierwsza gąsienica wynurzy się przy stokrotkach. Znowu niebieska. Nie wynurzyła się jeszcze. Teraz jest czerwona. Również jeszcze się nie wynurzyła. Teraz idzie szara gąsienica. Wsuwamy żółty element. Również jeszcze się nie wynurzyła spod ziemi. Zielony element dla ostatniej i myślę, że ona może wyjść. Jest, udało się. Gracz niebieski obstawił, że jako pierwsza pojawi się tutaj ostatnia gąsienica, dlatego gracz niebieski bierze swój element i przedłuża swoją gąsienicę o te trzy centymetry. Reszta stokrotek jest odkładana. Może już, żeby nie przedłużać, wynurzmy sobie tę pierwszą gąsienicę. O, jest, wygrała niebieska gąsienica. Aby wyciągnąć elementy z planszy, trzeba wyjąć te kołeczki, podnieść planszę, ona się oczywiście składa i zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Bez problemu wyciągamy elementy gąsienic. Gnaj robaczku to bestseller wśród gier planszowych dla dzieci. Nie miałyśmy wcześniej okazji w niego grać. Dopiero teraz, gdy po wielu latach znów został wydany dzięki wydawnictwu Rebel, mamy okazję w niego grać i powiem Wam, że całkowicie rozumiem popularność tej gry. Jest bardzo przyjemna, ma proste zasady i mimo że jest to gra dla dzieci, to grając z dziećmi my również czerpiemy z gry przyjemność. A więcej o Gnaj robaczku przeczytacie na blogu. Zapraszam Was tam również bardzo gorąco. W opisie do filmu jest link.